W województwie łódzkim są dwadzieścia dwa kolejne zakażenia koronawirusem potwierdzone pozytywnymi wynikami testów laboratoryjnych. Potwierdzone wyniki dotyczą jednej nastoletniej dziewczynki, dwóch młodych kobiet, pięciu kobiet w średnim wieku, jednej kobiety w starszym wieku, trzech młodych mężczyzn, siedmiu mężczyzn w średnim wieku oraz trzech mężczyzn w starszym wieku. To osoby od piętnastego do dziewięćdziesiątego roku życia. Mamy też dobre wiadomości dla mieszkańców województwa łódzkiego. Kolejnych pięć osób, które były zakażone koronawirusem, po leczeniu otrzymało dwa wyniki ujemne i są zdrowe. To dwie młode kobiety, kobieta w średnim wieku oraz dwóch młodych mężczyzn. W województwie łódzkim jest pięćset pięćdziesiąt jeden osób z potwierdzonym zakażeniem, trzydzieści osób jest hospitalizowanych z podejrzeniem, trzy tysiące sześćset trzy objęte kwarantanną, tysiąc trzysta trzydzieści cztery nadzorem epidemiologicznym, sto dwadzieścia sześć osób zostało uznanych za zdrowe. W ciągu ostatniej doby wykonano trzysta trzydzieści sześć testów.